Jakie są główne prace do wykonania w styczniu? Zaczniemy nasz styczeń od sadzenia naszej choinki, która jest w środku. Jeśli ją zostawisz, i tak straci igły. Posadź ją w dobrej dziurze, nawet jeśli trochę pada śnieg, to nie jest wielki problem. Możesz nawet dodać śnieg na wierzch. To pozwoli lepiej nawilżyć bryłę korzeniową. W styczniu, poza okresami mrozów, skorzystaj z okazji, aby rozpocząć wielkie przycinanie drzew owocowych. Możesz je również przycinać. Jeśli masz łagodny okres, nawet jeśli pada deszcz, skorzystaj z okazji, aby wyczyścić pień swoich drzew z mchu i porostów. Chronienia dla wszystkich szkodników. Wykorzystaj styczeń, aby przemyśleć swoje alejki, swój ogród. To dobry moment, aby dodać żwir. Pomyśl także o geotekstylnej podstawie, która później zapobiegnie odrastaniu chwastów w Twoich alejkach. Od początku miesiąca dni zaczynają się wydłużać, śliny zaczynają znowu rosnąć, nawet jeśli wciąż jest zimno. To dobry czas, aby rozpocząć warstwę. Aby to zrobić, użyjesz świeżego obornika kilku desek. Na to nałożysz trochę ziemi i będziesz mógł już rozpocząć pierwsze siewy, siew sałaty lub przesadzić kilka sałat i zasiać rzodkiewki. Jeśli przezimowałeś kilka roślin pod tunelami, takich jak cykoria, nie wahaj się wpuścić powietrza rano, które zamkniesz na początku popołudnia. Wszystko po to, aby uniknąć gnicia wewnątrz. To samo dotyczy szklarni, należy ją wietrzyć rano, gdy jest łagodnie, po prostu aby usunąć wilgoć wewnątrz i przede wszystkim uniknąć gnicia. W zimnej szklarni nie zaniedbuj swoich roślin, które obecnie przekwitają, takich jak kamelia. Usuń przekwitłe kwiaty, które mogą gnić zimą. Przy niskich temperaturach, jeśli nie usuniesz tych złych kwiatów, możesz zainfekować swoje rośliny innymi gniciami, takimi jak botrytis. To grzyb, który może się rozprzestrzenić wszędzie. Skorzystaj z łagodnego okresu w tym miesiącu, aby sadzić swoje drzewa i krzewy, takie jak róże. To także doskonały czas na sadzenie drzew owocowych z nagimi korzeniami, a przede wszystkim w styczniu kontynuuj karmienie swoich ptaków kulkami tłuszczu lub nasionami słonecznika. Za miesiąc zaczniemy budować pierwsze budki lęgowe. I przede wszystkim nie zapominaj o swoich roślinach w styczniu. Podlewaj je najlepiej wodą deszczową, wodą o temperaturze 20 stopni. To temperatura pokojowa, a dla wszystkich Twoich roślin zielonych nie wahaj się spryskiwać wodą o temperaturze pokojowej cały czas na liście, przynajmniej raz w tygodniu, aby zawsze były w doskonałej formie.